No cześć! O, skąd ta ponura mina? Coś go trapi?
Po pierwsze, on tak sobie naciągnął twarz, żeby wyglądać jak starzec, który nie musi chodzić do szkoły. Po drugie, mama nie dała się nabrać.
A po trzecie, tak, coś mnie stanowczo trafi.
O rety, nie wiem, jak wy to robicie.
Całkiem łatwo naciąga się twarz. W internecie można znaleźć wskazówki krok po kroku. Masz pracę dla panny
Nie, nie wiem, jak codziennie możecie chodzić do szkoły.
Rocky, odwozisz nas tam.
Ale wcale nie muszę.
Naprawdę?
Jesteśmy w autobusie, możemy jechać wszędzie.
Na dno morza też? Albo pod ziemię, albo na tęczę.
Tam, gdzie są drogi. Byle nie pod górę. I pod niskim mostem.
No to jedźmy. I tak przez resztę życia będziemy chodzić do szkoły.
Nie, ja uważam, że trzeba iść do szkoły i uczyć się pilnie, żeby później w życiu mieć łatwiejszy...
Ktoś jeszcze chce do szkoły?
Nie, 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 nie.
Okej, więc nie do szkoły. To co wam chodzi po głowie?
Plaża!
Autobus? Już jesteśmy w autobusie.
Hurra! A może park wodny?
Tak! Ale ja chciałem na plażę.
No dobra, ale musimy się tutaj zatrzymać. Wszyscy są, panie Różowy?
Prawie. Brakuje już tylko pana Żółtego.
<laughs> Po co łapać autobus, gdy autobus może złapać ciebie? Gdy patrzyłem przez lornetkę, wydawało się bliżej. Więc teraz jest całkiem...
Jedziemy do parku wodnego, potem na plażę.
Dzień dobry, drogie dzieci. Nazywam się pan Brown, to jest pan Różowy, pan Tęczowy i pan Biały. Będziemy waszymi porywaczami. Wyjścia są zamknięte, bo i tak nie wysiądziecie!
Nie ruszać się, bo będę musiał użyć tego!
To walizka!
Nie, to coś więcej!
Tykająca walizka!
Nie, to coś więcej!
To bomba!
Nie, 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 to trochę mniej.
A tak, zgodnie z prawem nie wolno nam nosić przy sobie nic takiego.
O rany, to jednak bomba!
Ej, no co wy? To na pewno nie jest...
Ale tyka!
I zamaskowani goście opanowali autobus!
To nasi ojcowie, którzy chcą nam dać coś w rodzaju nauczki. Dyrektor nawet nie zmienił nazwiska.
Właśnie, że zmieniłem. To znaczy zmienił. To znaczy nie zmienił. Znaczy, kim jest ten dyrektor Brown?
No pan.
O, a tak! Zadzwonimy na policję i powiemy, że nie wypuścimy was, dopóki nie spełnią naszych żądań. Proszę dzwonić, panie Tęczowy.
Myślę, że powinienem zmienić głos.
No dobra. Halo, policja? Napadliśmy na szkolny autobus i lepiej róbcie, co każemy.
Bo inaczej pożałujecie. O, przepraszam.
Bo inaczej pożałujecie.
Daj spokój, Alan. Nie mów mi, że nie poznajesz tego balona.
Czekaj, rzeczywiście poznaję go.
Tak?
Widziałem go wczoraj w naszym domu.
Tak?
W telewizji, poszukiwany w Elmore.
Oh, to tylko nasi ojcowie, którzy chcą nam dać nauczkę. Kiedyś tata chciał mnie nauczyć, żeby nie pisać SMS-ów na ulicy.
Ratunku, wpadłem do kanału, bo pisałem SMS-a na ulicy!
Darwin, ty się na serio boisz tych gości?
Oczywiście, że tak! To są mistrzowie zbrodni!
Myślę, że to zabawne. Nigdy nie widziałem poduszkowca.
Nie, prosimy o odrzutowiec. Zawsze się prosi o odrzutowiec.
Nie może być tym razem poduszkowiec?
I trzeba poprosić o pieniądze.
A ile?
Wszystko jedno, wiedzą, że to na niby.
Widzicie? Wcale nie są straszni.
Masz rację! Musimy mieć przywódcę, który z nimi zagada. Kogoś odważnego. Kogoś, kto nie będzie się bał spojrzeć wrogowi w oczy. Kogoś, kto zaśmieje się w twarz niebezpieczeństwu. Wybrałbym ciebie, ale chyba jesteś chory. Może Leslie?
Nie, ja pójdę.
Ale poduszkowce są...
Tato...
Jestem pan Różowy.
Panie Różowy, wiem, że to ty, tato.
Nigdy nie słyszałem o tym tacie, o którym mówisz. Jestem porywaczem. Jak zostałem porywaczem, pytasz?
Nie pytałem.
To się chyba zaczęło, kiedy miałem jakieś 11 lat i uciekłem z matematyki.
Aha.
Za to przestępstwo kara była niewyobrażalnie okrutna. Byłem 12 lat w poprawczaku, jakieś 5 w karcerze, 24 lata uciekałem, 30 w więzieniu o zaostrzonym rygorze i 7 na wyspie skazańców.
Razem 89, nie masz tyle.
<laughs> Umiałbym liczyć, gdybym nie uciekł z matematyki.
Jasne. To znaczy, że zostaliście przestępcami po ucieczce ze szkoły?
Zgadza się.
No więc moja tragiczna historia zaczęła się po prawidłowej stronie drogi, ale na pewno tam nie pozostała.
Tak, wystarczy.
Ale ja jeszcze nie skończyłem. Na pewno tam... O.
No, mówiłem wam, że coś tu nie gra.
Łap kierownicę i podjedź bliżej. Bliżej. Bliżej.